Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, oczywiście jak w każdym filmie chciałbym Was zaprosić do grupy facebookowej. Grupa facebookowa jest grupą zamkniętą, prywatną. Do grupy mogą przynależeć osoby, które subskrybują mój kanał, a link do grupy znajdziecie w opisie filmu. Proszę nie zapomnieć odpowiedzieć na pytania, które są zadane, prosząc o dołączenie do grupy. Proszę je po prostu je napisać, te odpowiedzi, i wtedy ja lub drugi administrator będzie wiedział, że subskrybujesz mój kanał i wtedy dołączysz do nas. Zapraszam także do mojego Instagrama. Link jest także w opisie filmu oraz zapraszam do sklepu snumizmatyka.pl, sklep dla kolekcjonerów. W sklepie tym zakupicie sobie niezbędne kolekcje, <laughs> niezbędne artykuły do prowadzenia kolekcji. A najlepiej, tak jak już powtarzam w każdym filmie, zerknijcie sami osobiście na stronę snumizmatyka.pl. Wybierzecie sobie na pewno jakieś produkty, artykuły, które przydadzą Wam się lub są naprawdę niezbędne do prowadzenia kolekcji. No i oczywiście przy zakupach wykorzystujcie mój kod ROSTEK2022. Jest to kod rabatowy w wysokości minus 10%. W podsumowaniu wpiszecie sobie ten Rostek 2022, zostanie Wam odjęte 10% od sumy, którą będziecie musieli uiścić. Także chyba warto. Dobra, moi drodzy. Jak widzicie, leży tu 5 zł. 5 zł, rocznik 2022. Jest to moneta okolicznościowo-obiegowa. Zamek w Mosznej. Mamy tutaj, fajnie to wygląda, ten rocznik 2022 i pod kątem później widzimy NBP. Jest to taka ciekawostka. Zresztą no chyba na praktycznie już każdej monecie to występuje, chyba od 2020 bodajże. Dobra, może zaczniemy od danych dla tej monety. Oczywiście moneta jest monetą serii Odkryj Polskę. 5-złotówki okolicznościowe obiegowe zamieniły dwuzłotówki okolicznościowo-obiegowe, czyli te z Nordic Goldu.
Nominał oczywiście jest to 5 zł. Moneta jest wykonana z miedzioniklu oraz z brązalu. Miedzionikiel jest to pierścień, a w środku jest brązal. Średnica oczywiście jest to 24 mm, waga 6,54 g, stempel zwykły, nakład 1 000 000 sztuk. Na obrzeżu rancie, na boku monety ośmiokrotnie jest powtarzany napis NBP, co drugi jest odwrócony o 180 stopni, czyli jak patrzymy tutaj na ten rancik, NBP jest raz normalnie widoczne, a drugim razem trzeba odwrócić, żeby ją przeczytać. Dodatkowo, jak widzimy, rant obrzeże jest ząbkowane. Stempel oczywiście jest zwykły. Co jeszcze mogę powiedzieć o tej monecie? Stempel zwykły. Moneta wyszła do obiegu 5 maja, 23 maja, przepraszam, 22 roku. Rewers monety, moi drodzy, zaprojektował pan Paweł Pietras, a poczekajcie, chyba źle powiedziałem. Rewers, przepraszam. Rewers monety zaprojektował pan Paweł Pietras, a awers monety wykonała pani Dobrochna Surajewska. Milion monet, no naprawdę nie jest to dużo, a gdy słyszę, że mogliby zrobić powiedzmy 250 tysięcy sztuk, powiedzmy nawet czy tam 200, jak ktoś tam mówił, że 200 tysięcy, no to już by było coś fajnego, tak. Coś fajnego. Milion sztuk to także nie jest dużo, moi drodzy. Przy naszej populacji jest to naprawdę mało. Nie każdy Polak zobaczy taką monetę na żywo. To jest raz. Dwa. Jeśli byłaby to moneta w nakładzie 200 tysięcy złotych, co ja mówię, 200 tysiącach sztuk, przepraszam, to te 5 złotych nie kosztowałoby teraz na Allegro powiedzmy te 8-10 złotych, tylko kosztowałoby 100-200 złotych.
No nie ukrywajmy takich rzeczy, że jak jest duża rzadkość, no to z automatu po prostu cena idzie do góry. Więc nakład naprawdę, wiadomo, że te monety się obstaną, praktycznie wszystkie nieobiegowe będą, na pewno coś trafiło do obiegu. No ale tak jak już mówiłem, no, żeby ten nakład był powiedzmy w tych 200 tysiącach, 300 tysiącach, no to no cena też by była odpowiednia, tak? No to nie było, tak jak przed chwilą powiedziałem, 10-12 zł, tylko to by było naprawdę 100, 150, nawet i przypuszczam, żeby mogło być to nawet 300 zł za jedną monetę. Także cieszmy się, że chociaż ten milion jest, aż milion, co niektórzy mogą powiedzieć. No więc szczęśliwców, którzy będą mieli tą monetę, naprawdę nie będzie dużo. Jeśli chodzi mi o te monety, które zostały kupione w workach z NBP, no to wiadomo, one są sprzedawane albo w całości, albo po prostu na sztuki. No nie każdy będzie miał tą monetę. Większość pewnie z Was ją już ma, zdobyła ją. No ale ja mówię tutaj o takich początkujących osobach, które dopiero zaczynają przygodę z numizmatyką. No będą miały problem w późniejszym czasie zakupić te monety okolicznościowo-obiegowe. Z tego właśnie powodu, że no, cena zrobi już swoje. Mimo tego, że one nie są jakoś drogie. No, większość początkujących osób, które zaczynają przygodę właśnie z numizmatyką, szuka monet w obiegu. Naprawdę w obiegu dużo, dużo, bardzo dużo ludzi próbuje coś wyłapać, no ale to nie jest takie proste. Dobra, bo już się zaczynam motać. To będzie na tyle, moi drodzy. Dziękuję oczywiście wszystkim za łapki, za komentarze. Zapraszam także do subskrypcji. Osoby, które jeszcze nie subskrybują, oglądają. Macie filmy za darmo, więc zostawcie subskrypcję, żeby kanał mógł się nadal rozwijać. Dobra, dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.